Słuchajcie, spróbujcie sobie powykręcać ramiona. Ręka do przodu, idę do tyłu. Hop, hop, cały czas dłoń. Noga, ręka. W moim przypadku ruch jest istotą mojego życia. Ja wszystko, co robię, to w ruchu. Tego się nauczyłem, to ćwiczę. Mam 70 lat, ale nie mam problemu z ruchem. Po raz pierwszy wziąłem dzisiaj kijki, 7 kilometrów przeszedłem. Po prostu fajna zabawa. Cieszę się, że mam taką możliwość i że mogłem to zrobić.
Jestem bardzo zaskoczony, muszę ci powiedzieć, Grzesiu, bo progres jest ogromny. Od momentu, kiedy pierwszy raz zorganizowaliśmy ten event, no to wtedy na pierwszym biegu było blisko tam 30 kilka osób. Z tego, co mi wiadomo na teraz, biegaczy jest około 250. Mało tego, bo to nie tylko sam bieg, ale też taki rodzinny piknik jest zorganizowany, czyli biegacze przyjechali ze swoimi żonami, ze swoimi dziećmi, ze swoimi mamami, ze swoimi przyjaciółmi. No i jesteśmy mega zadowoleni. Zorganizowaliśmy to im dobre jedzonko, świetną muzykę, jedzenie, grochóweczkę tam Jurek Grochówa nam zrobił, muzykę, Juicy, nasz lokalny DJ. Mamy świetnych dziennikarzy, ciebie, Grzesiu, Szymona, tu Roman jest ciągle z nami.
Ja nie mam recepty, nie mam cudownej myśli. Wiem tylko jedno, że warto mieć w życiu cel, który prowadzi nas, jakby droga, którą realizujemy, żeby ten cel zrealizować. I wtedy są różne potknięcia, powiem tak trochę inaczej. Czym więcej potknięć i wstaniemy z tych potknięć, będziemy szli dalej, to większą mamy siłę później. Nie trzeba trenować triatlonu, biegania. Warto mieć cel, który prowadzi fajnie przez życie. Może to być, no nie wiem, jakiś artystyczny, muzyczny, może jakieś rzeźbienie, może jakaś twórczość, może śpiewanie. To, co nam daje siłę i jest nieprawdą, że czegoś nie potrafimy, To tylko trzeba podjąć decyzję. Ja dzisiaj taką podjąłem. Dostałem kije i 7 kilometrów przeszedłem.
Muszę wam powiedzieć, i po raz pierwszy w życiu zdarzyło się mi na tym biegu, a jest to czwarty bieg, że dochodzą do mnie ludzie, czy mogą w przyszłym roku dołączyć do organizacji tej biegu jako sponsorzy, że chcieliby się dorzucić. No to dla mnie jest bardzo miłe zaskoczenie. Do tej pory robiliśmy to w zasadzie co roku, ten bieg przynosił nam duże straty. Dokładaliśmy mnóstwo pieniędzy naszych i naszych znajomych. W tym roku pewno też się to nie zbilansuje, ale zapowiedzi na przyszły rok są dość optymistyczne, dlatego tydzień temu tak zastanawiałem się, czy jest sens to robić, no nie? Czy ciągle nie dość, że ja i moi wolontariusze pracujemy setki godzin, żeby tych kilka eventów zorganizować, a jeszcze na koniec projektu dopłacić 20 czy 25 tysięcy ze swoich pieniędzy. I miałem takie wahania, czy jest sens, ale powiem tak, już wczoraj podjąłem taką decyzję, że obojętnie od sytuacji, że będę to robił i że nie wycofamy się z tego, a dzisiejszy bieg, wczorajsza konferencja z Jurkiem i film najlepszy, i jeszcze raz wrócę, i dzisiejszy bieg jakby utwierdza mnie w przekonaniu, że to wszystko, co robimy, to ma olbrzymi sens i absolutnie się z tego nie wycofamy.
Jaka jest twoja ocena współczesnej młodzieży, współczesnych Polaków, młodych Polaków?
Są fajni, bardzo fajni, tylko trzeba im pomóc stworzyć warunki do tego, żeby mieli możliwość właśnie zrobienia czegoś, co wcześniej mówiłem. I tak jest. Widzę, że kiedy się stwarza te warunki, że ja też coś potrafię, to wtedy może być ta energia, która pozwoli zabrać siebie dalej w dalszą podróż. Po prostu to jest nieprawda. Jak ktoś tak mówi, to ja się pytam, a co zrobiłeś w tej sprawie? I najczęściej, bo ktoś mi tak ciągle mówi, a więc jak ci mówi, to najpierw zrób coś i wtedy się przekonasz, czy to jest prawda, czy nie. Ja tak działam. Młodzież jest fajna, idźcie swoją drogą, nie dajcie się namówić, że czegoś nie możecie. To jest zupełnie nieprawda. Jak ktoś wam będzie mówił, że to nie wypada, coś będzie tworzył innego, to popatrz na tą osobę, a kim ty jesteś, że takie rzeczy mi przekazuje. I najczęściej jest tak, że ta osoba nie ma nic, a więc robi zadymę wokół siebie, żeby zrobić coś, bo nic nie potrafi. Nie wierzcie w to. Słuchajcie swojego serca, słuchajcie swojego umysłu i idźcie tą drogą. Jeśli nawet nie będziecie mieli zrozumienia na początku, zawsze jest ciężko na początku, to potem, jeżeli to będzie prawdziwe, uczciwe, co robicie, to znajdziecie przyjaciół, znajdziecie tych, którzy wam pomogą, a najważniejsze, że wy znajdziecie siebie. Tego wam życzę. Cześć.